Przepraszam Wiesz, nie oddawał kasę, to była pełna łeb, lamus Mi, jak ktoś wisi do to kosa w płuca Leje takich kozaków, którzy miękną, jak na nich spojrzysz Sporo na osiedlu takich wożących się pajaców Wiesz, gangsta styla, jak przyjdzie co do czego, te nogi z waty Co ty, człowieku? Schowaj, kurwa, ten nos Nie w kurwie, mnie Schowaj ten nóż! Pojebało cię, jesteśmy w autobusie! O co ci kurwa biega? Co? Chcesz pierdzieć dwutworowo? Okej, okay, okej, okay. po co te nerwy? Spokojnie.